Z Marlenką po raz pierwszy spotkałam się w 1988 roku. Właściwie były to egzaminy wstępne do liceum plastycznego. Potem 5 lat wspólnego przebywania ze sobą, bardzo bliskiego, bo właściwie siedziałyśmy w jednej ławce, byłyśmy w tej samej pracowni dyplomowej, specjalizacji właśnie drewno. I to były dla nastolatek chyba najpiękniejsze czasy, w ogóle chyba liceum było najpiękniejsze, najbarwniejsze. Nasze pierwsze wycieczki, których nikt nie wiedział, nawet rodzice, to były właśnie do muzeów, do Krakowa, do Warszawy. Stąd być może te nasze poszukiwania były bardziej zbliżone w świecie dopiero co docierających nas informacji, tak jak sztuki performance i ziemi, gdzieś zdobyte zdjęcie, przecież nie było wtedy internetu, jakiś katalog przywieziony z zagranicy. Jako że byłyśmy blisko, te fascynacje były dzielone i rozwijane. Często bywałam u niej w domu. Zamykałyśmy się w jej pokoju, który był wypełniony mnóstwem płyt, bo Marlena uwielbiała muzykę, fascynowała się bardzo Michaelem Jacksonem, więc miała kolekcję zdjęć prasowych. Ale też była piękna ściana Pink Floydu namalowana przez Marlenę, okładka. Fascynująca, że można być tak odważnym i można tak kochać, co się lubi. Ona poszła do Lublina, ja poszłam do Torunia, ale gdzieś ta więź była na tyle silna, że my nie musiałyśmy się z sobą komunikować. Nie tak dawno, bo w 19 roku we wrześniu udało się nam spotkać z całą klasą, Ewą Gerdułą, z Maćkiem Gryglaszewskim, z Marianem Kuczmą, była Marlena. I to było tak piękne, że wszyscy zaczarowaliśmy się tym światem, jakbyśmy się poczuli, że znowu jesteśmy właśnie w miejscu piastowym. Znowu Marlena była z liceum, ja byłam licealistką. Tylko to był wrzesień i tak krótko byłyśmy tymi licealistkami.
Marlenę poznałem podczas jej studiów w Instytucie Sztuk Pięknych Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, gdzie pracowałem. Dała się wówczas poznać jako pilna, pracowita i zdolna studentka. Wówczas nawet przez myśl mi nie przeszło, że od 2003 roku będę miał przyjemność pracować z Marleną, a nawet być jej przełożonym. Pomimo 14 lat różnicy wieku byliśmy z Marlenką na stopie koleżeńskiej. Zapamiętałem ją jako osobę wielu talentów, erudytkę wielce uczynną, zawsze serdeczną i życzliwą ludziom oraz jako osobę głębokiej wiary.
Była osobą, która przedkładała bycie z innymi nad swoje własne sprawy. Była osobą, która nie odmawia, kiedy zostanie poproszona o uczestnictwo, nawet jeśli miałoby to być okupione jakąś osobistą stratą.
Wydała mi się taką pokrewną duszą. Te same sprawy były dla nas ważne, przeczytane książki, pisarze, pisarki, Tomasz Merton, Zbigniew Herbert, Czesław Miłosz, nawet święci, bo o tym też rozmawialiśmy. Święta Teresa Benedykta od Krzyża, czyli Edyta Stein. Edycie Stein Marlena poświęciła dwa obrazy. Obraz Błękit Pamięci, obraz, który też ogromnie mi się podobał i ofiarowała mi go. I do dzisiaj ten właśnie obraz jest dla mnie taką najpiękniejszą pamiątką po niej.
A samą Marlenę zapamiętam przede wszystkim jako osobę niezwykle dobrą, również głęboko wierzącą i myślę, że to i z niej właśnie, takiej chrześcijańskiej postawy wypływała ta dobroć Marleny, jej niesamowita życzliwość.
Miałam wrażenie, że przepływa przez nią jakaś energia, nawet nie, że ona jest w niej, tylko że przez nią tak przepływa, że ona jest w centrum. Dopiero po jakimś czasie zdałam sobie sprawę z takiej uderzającej cechy. Nie pamiętam, żebym słyszała, że mówiła źle o ludziach, żeby coś powiedziała złośliwego, negatywnego nawet. To świadczy o tym, że to było u niej bardzo naturalne, organiczne, takie nie sprawiało wrażenia czegoś narzuconego. A po drugie, że wcale to nie umniejszało siły jej ekspresji i wyrazu. To tak jakby nie brakowało tego cienia. To tak jakbym patrzyła na dobry obraz kolorystyczny, który jest malowany bez użycia czerni. I to dla mnie była taka rewelacja.
Poczucie formy to jest cecha, która dla mnie ją dobrze opisuje. Poczucie formy bardzo szeroko rozumianej, to znaczy wybór pewnej formy bycia w świecie, relacji z ludźmi, bycia człowiekiem, mówiąc najbardziej ogólnie. Poczucie formy to także to, co widać w jej wszystkich pracach, zarówno tych plastycznych, jak i literackich czy teoretycznych. To jest także wrażliwość na cudzą formę, która nie była jej, a którą rozumiała i umiała opowiedzieć. I to wszystko poza osobistą relacją sprawia, że bardzo jej brak i będzie brak.
Marlena była zjawiskowa przez sposób, w który się uśmiechała, przechylenie głowy, gdy rozmawiała, absolutne skupienie się na partnerze, na kimś, kto był dla niej najistotniejszy w tym momencie. Mam uczucie, że ona była zawsze. Ze strony Marleny była ta wielka szlachetność. Marlena była dla mnie osobą niezwykle autentyczną. Ta właśnie autentyczność wyróżniała ją spośród ludzi. Przy niej nie musiałam nikogo udawać. Wszelkie słowa, jakieś gesty były zbędne. O jej przenikliwości i o tym, że rozumiała rzeczy, które może tylko zauważyła, przy których można było przejść na taki poziom prostej, zwykłej obserwacji. Były na przykład dwa rysunki, które mi podarowało. To były rysunki bohaterów moich książek, pisarzy, gdzie spojrzenie tych ważnych dla mnie osób z rysunków wykonanych przez Marlenę pozostają w mojej pamięci, oddają mi istotę tych ludzi, którzy przecież byli dla mnie ważni. Marlena potrafiła wydobyć to, co najważniejsze, co najistotniejsze w pisaniu tych ludzi.
Więc to już. W eskorcie wracam, a wychodziłam na zawsze sama. Nie trzeba było w kosmos ruszając chwytać się trawy. To fragment wiersza Marleny zatytułowany Na powrót. I ona już wróciła. Jest u siebie, w miejscu, z którego wszystko lepiej widać. No bo jak inaczej można wytłumaczyć sobie fakt, że jej już tutaj z nami nie ma.
Marlena w swoich krótkich wierszach i małych rysunkach mówiła o rzeczach wielkich. Na co dzień zawstydzała tym, jak dużo czasu i dobrego serca miała dla każdego. A dla mnie pewien rodzaj błękitu już na zawsze będzie tylko marlenkowy.
Marlenko, gdzie jesteś, przyjaciółko moja, ukochana? Nasze spotkanie było niezwykłą, piękną przyjaźnią na wielu płaszczyznach, zarówno na tej bardzo zwyczajnej, powszedniej, prozaicznej, jak i na tej duchowej, metafizycznej. Było w tobie tak wiele dziecięcej radości. Była w tobie ogromna czułość wobec drugiego człowieka. Każdy z nas, tak boleśnie dotkniętych twoim odejściem, tej czułości doświadczył.
Pani profesor Marlena Makiel-Chęczak, Marlena, Marlenka, była, a dla mnie będzie na zawsze, ucieleśnieniem dobra. Zawsze pogodna, radosna, przepełniona pozytywną energią, otwarta na drugiego człowieka, wręcz przepełniona miłością do ludzi. Pamięć o niej towarzyszy mi każdego dnia. Bardzo pracowita, bardzo sumienna w wykonywaniu powierzonych jej obowiązków, zawsze gotowa pomóc, oddana bez reszty pracy pedagoga, wszechstronna, o pogłębionej, refleksyjnej naturze artystka. Osoba niepowtarzalna, jedyna.
Pamiętam swoje pierwsze spotkanie z Marlenką dwadzieścia kilka lat temu. To był ten sam uśmiech, ta sama życzliwość, która była potem przez cały czas, w każdej rozmowie, przy każdym kontakcie. To, co się przewijało do samego końca, do ostatniego spotkania. Uśmiechnięta, roześmiana, radosna, młoda osoba. Wiedziałem, że współpraca z nią będzie przyjemnością i radością. Wyglądało także, że dla niej też. Była dla wszystkich autorytetem w wielu dziedzinach, nie tylko tej plastycznej, artystycznej, ale i literackiej.
Inspirowała do pokonywania swoich własnych słabości, do otwarcia się na zawsze pozytywną stronę. Już od pierwszej naszej wspólnej rozmowy dała się poznać jako osoba bardzo otwarta, ciepła i bardzo przyjazna. Była osobą, która obdarzała swojego rozmówcę zawsze dużym szacunkiem. Emanowała swoim spokojem, ale również dużą siłą, niezłomnością charakteru i pozytywną energią.
Była oddanym przyjacielem, bardzo lojalną osobą, zawsze otwarta na drugiego człowieka, po to, aby mu pomóc, dać dobre słowo, nadzieję i umocnić. Jako pedagog tyle lat ją znałam, bo przecież mnie uczyła. Była rzetelną, empatyczną, stawiającą studenta zawsze na pierwszym miejscu. Bardzo oddana swojej pracy.
Wznosiła ich ku górze, a oni przekraczali tak zwane zwyczajne umiejętności rysowania. Nie miała w sobie fałszywości. Jej działania i stosunek do ludzi był absolutnie szczery. Będę ją wspominać jako osobę ciepłą i radosną, z charakterem, z ogromnym potencjałem. Na co dzień jej osobowość bardzo łagodna, miała też i drugą stronę, mocną, szybką, dynamiczną, zaradną, z taką jakby mocą działania pioruna, gdzie potrafiła konkretnie zdecydować, co należy robić i jednocześnie bardzo odważną, skupioną i owianą tajemnicą.
Dzięki Marlenie kochałam tę miłość na rysunków. I z tej lekcji z rysunków to mi dała tę miłość, co nigdy nie czuła tak głęboko na rysunku. Potrafiła mnie uczyć, co rysunków nie sami ołówek i rysowania, tylko ma głęboko w środku, co żyje na obraz. I ta emocja, co daje. Każda ekspresja, każdy obraz, co jest interpretowana, co jest robiona. Dla mnie ta strata z Marleny to brała jedna część z mojego ciała.
Ja przez te 2 lata pisania pracy magisterskiej nigdy nie usłyszałem od niej złego słowa o swojej pracy. Każda rozmowa z nią, każda korekta była naprawdę inspirująca. Marlenka zawsze mówiła, co poprawić, nad czym się jeszcze tutaj zastanowić, może to przemyśleć dogłębniej. Była ciepłą i życzliwą osobą i starała się pomóc, jak tylko mogła.
Trudno mi mówić o Marlenie w kategoriach, że był, bo ona ciągle gdzieś tam w mojej pamięci jest. Bardzo mi pomagała w wielu sprawach, które trudno mi było nieraz zrealizować i ona mnie dopingowała do tego, żeby nie odpuszczać. Ona nigdy się nie denerwowała. Nie pamiętam taką, żeby miała do kogoś uraz jakikolwiek. Miała taką w sobie siłę.
Witaj, Marlenko. Nie mieliśmy może okazji wspólnie śpiewać kolęd, więc postanowiłem właśnie teraz zaśpiewać dla Ciebie kolędę, dla Ciebie, dla całej Twojej rodziny.
Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Pójdziemy przed ołtarze, wzniecić miłości żar. To jest nasz wszystek dar.